Hej. Ksiądz Tadeusz Rydzyk ostatnio odwalił kolejną ciekawą rzecz, a mianowicie piątego grudnia przy okazji obchodów rocznicy założenia Radia Maryja wypowiedział bardzo interesujące słowa na temat, między innymi na temat biskupa Janiaka oskarżonego o tuszowanie pedofilii. Nazwał go męczennikiem, na którego uwzięły się media. Kolejno dokumenty braci Sekielskich na ten sam temat nazwał filmidłami i oskarżył, że najpierw niech coś udowodni, a potem niech kręcą takie filmy i tak dalej. A kwestię ogólnie pedofilii w samym kościele skomentował takimi słowami, że tutaj cytuję: to, że ksiądz zgrzeszył, no zgrzeszył, a kto nie ma pokus. I przyjrzymy się całemu temu zajściu, a raczej temu, co towarzyszy temu wszystkiemu wokół. Zacznijmy od tego może. Przypomnijmy, że biskup Janiak, w którego obronie staje ojciec Rydzyk, wobec niego Watykan prowadzi obecnie postępowanie w temacie właśnie oskarżeń o tuszowanie pedofilii. Został już odsunięty od posługi biskupa diecezjalnego, ma w ogóle zakaz przebywania na, na terenie diecezji, a w październiku papież Franciszek oficjalnie zarządził jego rezygnację. I Tę, tę osobę nazywa męczennikiem, ojciec Rydzyk. I na nazwanie takiego człowieka męczennikiem zgromadzeni w kościele, w tym niektórzy polscy hierarchowie oraz obecni przedstawiciele rządu, ponieważ było ich trochę i do tego jeszcze wrócimy, bo to jest ciekawe, zareagowali brawami na to określenie. I dla jasności, link też oczywiście do całej wypowiedzi będzie w opisie. Ten segment, w którym ojciec Rydzyk to mówi, trwa około trzydzieści sekund. Tak najpierw mówi o biskupie Janiaku, potem o Sekielskich, i, a potem, że w kościele jest właśnie potrzebne prawo i sprawiedliwość. I na to podnoszą się brawa. Natomiast to jest wszystko w jednym, że tak powiem, w ciągu trzydziestu sekund wszystko to się odbywa, także to nie... Te brawa następują bezpośrednio, w krótkim, w krótkim odstępie czasu od mówienia bezpośrednio ty, odmówienia tych słów. Uściślam to dla jasności, gdyby ktoś miał pewne niejasności. I oczywiście samych słów ojca Rydzyka wydaje mi się, że nie, nie ma, nie ma co szczególnie komentować. Wydaje mi się, że wszyscy zdają sobie sprawę, że jest to ordynarne, nieludzkie i w ogóle kategorycznie niechrześcijańskie podejście. Natomiast ciekawym wokół tego wszystkiego jest takie zjawisko, że ze strony przynajmniej części środowisk kościelnych jest bardzo jednoznaczna reakcja na to wszystko. Znaczy prymas Polski Wojciech Polak żąda wyjaśnień od ojca Rydzyka. Kierownik Biura Episkopatu do spraw ochrony dzieci i młodzieży podkreśla, że stanowisko, że słowa ojca Rydzyka nie reprezentują stanowiska Kościoła w Polsce i tak dalej. Biskup Ryś, który w ogóle administruje diecezją kaliską po odsunięciu z niej biskupa Janiaka, przeprasza za słowa Rydzyka i podkreśla, że właśnie, że taka postawa jest niechrześcijańska. Pan Terlikowski bardzo ładnie komentuje, że ten spektakl po raz kolejny pokazuje, że i wielu hierarchów, i wielu polityków prawicy ma gdzieś i ofiary, i Ewangelię. A ksiądz Isakowicz-Zaleski pisze o właśnie o skandalu i stwierdza, że Rydzyk y, rozumie Kościół jako korporację. Od siebie tak jeszcze może delikatnie dodam, że takie ujmowanie to, jak, jak to ujął ojciec Rydzyk, z czysto teologicznej perspektywy pomija bardzo <laughs> fundamentalny element, a mianowicie to, że oczywiście przebaczamy, wszyscy jesteśmy grzeszni i tak dalej, ale elementem tego procesu jest zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Jeżeli ktoś na przykład się miga od konsekwencji swoich czynów, prawda, i przejęła taką perspektywę, że no, no ktoś zgrzeszył, przeprosił, koniec tematu, taka perspektywa jest fundamentalnie niekatolicka. I przy tym wszystkim, jeszcze zanim przejdziemy dalej, oczywiście niektórzy będą mówić, że to są, że, że to za mało, że to są tylko słowa, tak, że ktoś powiedział, potępił, ale co dalej? No i tu oczywiście napoty- znaczy niestety napotykamy na pewien problem, ponieważ episkopat polski, i w komentarzu tym bardziej, za bardzo niewiele mogą zrobić z ojcem Rydzykiem. Nie, być może nie wszyscy wiedzą, ale ojciec Rydzyk jako redemptorysta nie podlega bezpośrednio, no, technicznie rzecz ujmując, nie podlega bezpośrednio episkopatowi Polski, tylko swoim przełożonym w zarządzie Zgromadzenia Redemptorystów, a wyżej papieżowi. I musieliby oni coś z nim tak naprawdę zrobić. Oni mają, bo polski episkopat tak naprawdę nie ma narzędzi jakichś, jakichś bardzo szczególnych, żeby, żeby tutaj coś, coś podziałać, a rzecznik prowincji redemptorystów ojciec Mariusz Mazurkiewicz w świetle tego, co się wydarzyło, oświadczył, że, cytuję, wypowiedź ojca Tadeusza Rydzyka była komentarzem do obecnej sytuacji medialnej oraz że ojciec dyrektor nie komentował decyzji Kościoła dotyczącej księdza biskupa Janiaka, czyli jest to raczej taki zbywający komentarz i w oświadczeniu, do którego link też jest w opisie, przeprosin nie ma. Także to jest jedna sprawa. A druga sprawa, która jest równie właśnie ciekawa, ciekawa w tym świetle tego, co powiedziałem teraz, jest to, że bardzo ciężko znaleźć jakiś komentarz ze strony rządu do tego wszystkiego, pomimo iż na, podczas tego, podczas tego wydarzenia obecnych było kilku ministrów, w tym minister Ziobro. A dodatkowo był na miejscu także rzecznik praw dziecka, który dobę później po tym wydarzeniu napisał takiego generycznego tweeta potępiającego oczywiście pedofilię i tak dalej, no bo wszyscy potępiają i tak dalej, i tak dalej. Ale to właściwie tyle. I dopiero po pięciu dniach u Roberta Mazurka został przemaglowany z tego i, i tak Mazurek, że tak powiem, wycisnął z niego wyrażenie oburzenia. W ogóle link do tego też będzie na samym dole. Obejrzyjcie to sobie, bo to jest po prostu, no, to jest jakaś farsa, tak? To, co się tam dzieje. Ponieważ w takich sytuacjach, moim zdaniem oczywiście, milczenie jest jakąś formą cichej akceptacji, zwłaszcza kiedy było się tam na miejscu. I to jest w ogóle bardzo, dla mnie to jest bardzo ciekawe, że kierownictwo Kościoła, raczej część jego w Polsce, nie ma żadnego problemu z jawnym wprost potępieniem i odcięciem się od tego typu zachowania ojca Rydzyka, a kierownictwo państwa polskiego ma z tym jakiś problem. I najchętniej to by się w ogóle nie, nie odzywało. I to jest bardzo ciekawe.
Oczywiście należy podkreślić, że po kilku dniach ojciec Rydzyk przeprosił w oświadczeniu za te słowa, aczkolwiek należy też dościślić, że przeprosił w takiej formie, że no oczywiście, że potępił to, co wszyscy potępiają i powiedział, że miał, że mówiąc, że nazywając biskupa Janiaka męczennikiem, miał na myśli burzę medialną i że tylko o to mu chodziło. Ale to jest moim zdaniem jakieś dramatycznie słabe przeprosiny, ponieważ no, no co z tego, że burza medialna? Jeżeli mamy burzę medialną w przypadku osoby, co do której wszystko wskazuje na to, że ukrywała pedofilię, to, to burza medialna jest jakoś nieuzasadniona w tym wypadku? To znaczy, mówię, przeprosiny przeprosinami, ale, ale moim zdaniem jest to nadal, nadal nie, niewiele tak naprawdę poprawia w tej sytuacji. Kolejną bardzo ciekawą sytuacją w tym temacie jest to, że na rzeczonych urodzinach Radia Maryja w kościele zebranych było sześćset osób. A przecież mamy pandemię, przecież mamy obostrzenia. I to było złamanie, są dostępne zdjęcia, też będą w opisie z tego wydarzenia, to oczywiście złamało wszelkie możliwe normy sanitarne i obostrzenia i wiele osób w ogóle nie miało masek na miejscu. A co ciekawe, w tym czasie, kiedy to się odbywało, przed kościołem stała policja, która zabezpieczała obecność polityków, prawda, rangi państwowej na tego typu wydarzeniu. I oczywiście tak, Sanepid zgłosił, zwrócił się do Komendy Miejskiej Policji w Toruniu o szczegóły tego wydarzenia. Zobaczymy, czy coś z tego wyniknie. Na razie oczywiście to się wszystko toczy. Natomiast ponownie, same władze nie widziałem, żeby się w jakikolwiek temat na ten, w jakikolwiek sposób na ten temat wypowiadały, bo tym bardziej, że reprezentanci rządu brali w tym udział. Siedzieli tam sobie w ławeczkach spokojnie, jeden przy drugim, bez zachowania jakiegokolwiek odstępu i no i wiecie, to jest sytuacja, gdzie niektórzy ludzie nie mogą otworzyć swojego sklepu, tak, i tracą, i tracą środki do życia, a rządzący robią co chcą, tak, łamiąc ustanowione przez samych siebie prawa, tak, no to jest, wiecie, to jest pokazanie wielkiego wiecie czego obywatelom i powinno budzić to zrozumiałe oburzenie. Kolejną kwestią, to jest też tak z mojej perspektywy, mnie osobiście zawsze naprawdę fascynuje, jak to jest, że osoby takie jak ojciec Rydzyk wypowiadają tego typu słowa i, i przed publicznością, ponownie, przed ludźmi i że z jakiego, w jakiś sposób wydaje im się, że mówienie tego typu rzeczy to jest właściwy pomysł. Ponieważ, nie wiem, moim, moim prywatnym zdaniem jest to po prostu ewidentny przykład życia w jakimś takim ekstremalnie zamkniętym swoim świecie, w bańce, w której jest się przekonanym, że ten kościół w Polsce jest właśnie tą twierdzą oblężoną przez wszystkich i, i każdego jednego i że trzeba absolutnie nie dopuścić do jakiegokolwiek ataku, ponieważ to są sami źli ludzie, nieważne co by się tutaj u nas działo i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest jakiś... To nawet nie jest zamknięcie w kościelnej bańce, ponieważ, no jak, jak mówiliśmy, wystarczyłoby posłuchać niektórych innych ludzi w kościele, żeby zderzyć się z oporem wobec tego typu haseł, wobec tego typu perspektywy, ponieważ, no, no tak jak mówiliśmy, no to jest obraźliwe, bagatelizujące wobec ofiar i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast, mówię, jest to moim zdaniem skrajny, skrajny przykład. Być może, to spekulacja, nie wiem, czy tak jest, ale być może jest to właśnie kolejna osoba, która cierpi na to, że wokół niej są ludzie, wokół ojca Rydzyka są ludzie, którzy boją się zwracać mu uwagę na jego pomysły, ponieważ jest autorytetem i przewodzi organizacji i tak dalej. Nie wiem, spekuluję, może nie, ale, ale, ale kto wie, może tak być. Czasem, czasem, czasem liderzy trafi- padają ofiarą tego typu, ofiarą, wiecie co mam na myśli, tego typu, tego typu zjawisk. I kolejno też ciekawą rzeczą jest moim zdaniem to, że mam wrażenie, tak jest, ponownie, to jest tylko moja opinia, że i państwo ministrowie, i niektórzy in, i niektóre inne osoby, które były, widziały to całe wydarzenie, gdyby usłyszały tego typu słowa w innym kontekście, gdyby ktoś im to po prostu powiedział, to wydaje mi się, że nie mieliby problemu ze skontrowaniem tego i z zauważeniem, no bo ponownie to, co odpisa- te słowa, które opisaliśmy na samym początku, no są radykalnie niewłaściwe. To nie jest, nie, nie trzeba się doszukiwać tam czegoś, tak? Są wprost radykalnie, nie, nie, kategorycznie nieodpowiednie do sytuacji, która panuje. I wydaje mi się, że większość ludzi ponownie, którzy, którzy tego to widzieli, myślę, że nie mieliby problemu z postawieniem oporu jakiegoś przed tym, gdyby to wydarzyło się w innym kontekście, ale okazuje się, że kiedy mówi to ojciec Rydzyk i z ambony, to nagle to jest już wielki problem. I, i to jest problem, ponieważ nie tylko jest to pozbawione szacunku do ponownie ofiar ludzi, którzy cierpią i bagatelizowania naprawdę poważnej, poważnego problemu, który istnieje, to dodatkowo jeszcze poza tym przecież szkodzi to wizerunkowi całego Kościoła, prawda, w Polsce, no bo rzutuje to w jakiś sposób. I to jest ponownie tym bardziej, że tak powiem, paranoidalna sytuacja, ponieważ z jednej strony Kościół w Polsce nie bardzo ma jakieś narzędzia, żeby cokolwiek zrobić z ojcem Rydzykiem, a z drugiej strony on jest czasem traktowany jako reprezentant nasz, chociaż nie powinien być może, ale też się temu nie dziwię. Zwłaszcza, że wiecie, na tym sojuszu, że tak się wyrażę, partii rządzącej z organizacjami ojca Rydzyka, no partia ewidentnie zyskuje, prawda, ponieważ organizuje im jednak to trochę poparcia i tak dalej, i tak dalej. W sensie to jest, to jest politycznie opłacalne dla tego wszystkiego. Właśnie to też jest, wydaje mi się, że to dość spory powód, dla którego to, dla, dla którego jest taka, a nie inna reakcja, a właściwie reakcji nie ma na tego typu wyskoki ojca Rydzyka, bo to nie jest pierwszy wyskok przecież, prawda? On wiele ma na koncie tego typu wypowiedzi już wcześniej. Także ja rozumiem, że partia na tym do pewnego stopnia zyskuje, ale Kościół na tym, na tej, na takiej relacji struktur pewnych kościelnych z władzą, powiedziałbym, że bardzo silnie traci, zwłaszcza wizerunkowo. I to też jest moim zdaniem dobry komentarz do tego, że nie wiem, jeśli ktoś jeszcze miałby jakieś wątpliwości co do tego, że partia rządząca ma w jakiś sposób na, na, na celu dobro Kościoła czy coś takiego, bo tak się przecież reklamują, ale wydaje mi się, znaczy przestrzegałbym przed naiwnym postrzeganiem właśnie naszego kochanego rządu jako jakichś sojuszników Kościoła w Polsce, bo gdyby tak było, to by wiedzieli, że to, co robią teraz, będzie miało negatywne skutki w dłuższej perspektywie dla Kościoła, a raczej jest to Raczej jest to, że tak się wyrażę, transakcja biznesowa, z której oni wiedzą, co wyciągają, a jest to jeden z wielu takich przypadków, gdzie gdy pewne elementy Kościoła, ponieważ ponownie to nie jest cały Kościół, ale gdyby pewne elementy Kościoła, gdy zaczynają bawić się w politykę, to znajdują się nagle na nie swoim terenie i nie, nie ma co się dziwić, że bywają wykorzystywane przez graczy, którzy wiedzą, jak to się robi, gdyż, tak jak mówiłem, no mówię, politycy chcą mieć przede wszystkim poparcie i święty spokój, tak? A nie podejrzewałbym ich o jakąkolwiek głębszą troskę, nawet jeżeli deklarują takie poparcie. A skutki tego wszystkiego, tak jak mówiłem, to będziemy odczuwać my wszyscy, ponieważ to nie tylko, to nie tylko, to tego typu hasła podkręcają po prostu i tak już delikatnie nerwową atmosferę w naszym kraju. I byłoby być może dobrze, gdyby ludzie, którzy teoretycznie są odpowiedzialni za zachowanie porządku w tym kraju, mm, dokładali wszelkich starań, żeby takie zjawiska nie miały miejsca, gdy już się mają miejsce, to żeby je w jakiś sposób skomentować, ale obawiam się, że niczego takiego w najbliższym czasie się nie doczekamy, chociaż oczywiście chciałbym się mylić. No i to wszystko. Zapraszam oczywiście do komentowania całej tej sytuacji, ponieważ wydaje mi się, że yy, warto to mimo wszystko skomentować. Tak? To nie jest jakaś osoba w internecie gadająca głupoty, tylko to jest osoba na stanowisku pewnego autorytetu i, i warto powiedzieć, moim zdaniem, co się ma na ten temat na myśli, więc, więc zapraszam. No i to wszystko na dzisiaj i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.